Siema! <laughs> Tu Szakal z tej strony, a dzisiaj tylko mała informacja e, o darmowym pakiecie Windows Media Center, który możesz sobie ściągnąć za free do e, swojej aktualnej, zaktywizowanej, legalnej wersji Windows osiem Pro e, i potwierdzenie, że działa, że jest. Śmiga, gra i buczy, można za free ściągnąć i ta promocja trwa tylko do trzydziestego pierwszego stycznia, tak samo jak ta nowa jak cena za Windowsa, za upgrade Windowsa osiem. Także zobaczysz, zaraz Ci pokażę, jak to wygląda. Możesz sobie znaleźć gdzieś tam nawet na YouTubie, znaczy nie na YouTubie, tylko na, na, na Google'ach, um, wpisać po prostu tak, jak ja sobie wpisałem Windows Media Center dla Windows osiem Pro. I pojawiają się artykuły, możesz sobie wybrać polski, angielski, jak tam sobie chcesz. Ja znalazłem jakiś na Komputer Świecie i jest generalnie link. Link podam w, w opisie, link podam w opisie filmu. I tutaj będzie instrukcja. Wygląda to tak, że musisz wpisać swój adres e-mail, wpisać kod i wysłać, wyślij mój klucz produktu, czyli wpisując swój adres e-mail, wysyłasz do Microsoftu zapytanie ze swojej wersji Windowsa osiem Pro, tak? I przysyłają Ci po kilku dniach, mi przysłali po kilku dniach na maila, dzisiaj w nocy przyszedł mail z kluczem. I potem instrukcja dalej na tej stronie też jest, co trzeba zrobić. Po prostu wchodzisz w dodaj funkcję do, do systemu Windows osiem i wybierasz opcję i pojawi się tam okienko monitu, tak? Wpisujesz, znaczy wybierasz sobie, jeśli musisz kupić klucz produktu, naciśnij lub opcję, kliknij chcę kupić, wyświetl instrukcję, a jeśli już masz klucz produktu, naciśnij lub kliknij opcję klucz produktu został już kupiony. I to klikasz. Wpis- pojawia się monit do klucza, dajesz, wpisujesz klucz, ciach, dalej i on chwilę tam coś porzeźbi, porzeźbi i oczywiście tam napisze, że restartnie się raz lub więcej razy i faktycznie restartnął się system. Um, tam przy zamykaniu coś tam sobie dokonfigurował, po restarcie przy otwieraniu sobie coś dokonfigurował, uruchomił się, pojawił się tam monit, że dziękujemy, to już wszystko, ciach, pach, Media Center już działa, tam na dole, jak miałeś na dole napisane Windows osiem, tam Pro Build, tam dziewięć dwieście czy coś, to teraz będzie Windows osiem z Media Center. I tak się tylko ten wpis na dole z prawej strony zmieni. Media Center już działa. I jedne, jedne spostrzeżenie jakie, tak, w systemie nic się, jeśli chodzi o aktywację systemu, nic się nie zmieniło, bo sprawdziłem w menadżerze urządzeń, nie w menadżerze urządzeń, tylko we właściwościach tam komputera, tak? Wchodzisz, czekaj, gdzie to jest? Zaraz. O Jezu, prawy klik, właściwości.
System, tak? I tutaj system Windows został aktywowany, tu się nic nie zmieniło. Za to zmieniło się tyle, że jeśli masz zainstalowanego antywira Microsoft Security Essentials, tego, tą wersję beta, która działa na Windows osiem, to ona wyrzuca komunikat, przynajmniej u mnie wyrzuciła, może u Ciebie tak nie będzie, wyrzuciła komunikat, że, że coś się tam stało z, z aktywacją systemu i że musisz rozwiązać ten problem. I tam sugeruje, żebyś wszedł na jakąś stronę i tak dalej. Nie ma sensu wchodzić, po prostu wejdź, e, zamknij to okienko, które się pojawiło, jeśli się pojawi, <laughs> wejdź po prostu w odpal Security Essentiala i tam będziesz miał e, punkt, żeby jeszcze raz sprawdzić aktywację. I, i ten, i, i klikasz to i jakby on się już naprawia, że tak powiem. Tak? A system jakby w systemie nic się nie zmieniło. System jest cały czas zaktywowany i nie trzeba go aktywować, nie trzeba wchodzić do, do rejestru i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli ta informacja będzie Ci pomocna i chcesz Media Center, to, to proszę bardzo. <laughs> Tak, ja sobie wpisałem po prostu Windows Media Center dla Windows osiem Pro, tak, ciach, i pojawiło się ileś stron. Znalazłem jakąś tam na komputer świecie. Masz Windows Pro, Media Center możesz pobrać za darmo. No i tu jakieś tam informacje o promocji, tralala. I tutaj gdzieś jest, czekaj, to niżej chyba. O, tak, tak, tak. O, pod ten adres i tutaj się pojawia na dole adres. No i jak otworzysz tą stronę, to się otwiera. Zmień system Windows osiem na Windows osiem Pro, tralala, dodaj program Windows Media Center do systemu Pro. I tu właśnie tak jak mówiłem. Przez ograniczony czas możesz uzyskać dodatek Windows osiem Media za darmo, tralala. Wpisujesz swojego maila, wpisujesz kod, wysyłasz, za kilka dni przychodzi. A, przychodzi a, klucz. Nie pokażę Ci tego klucza w mojej poczcie, ale go mam. <laughs> I tutaj jest instrukcja, jak zainstalować. Możesz w wyszukiwarce, dodaj funkcję, wpisujesz, generalnie uruchamiasz to, tam w panelu sterowania chyba znajdziesz, z tego co pamiętam. Dodaj funkcję do systemu Windows osiem i mm, pojawią się trzy opcje do wyboru, tak? Czy dwie. Jeśli musisz kupić klucz produktu, naciśnij chcę kupić, wyświetlą się instrukcje. A, no dwie. Jeśli masz klucz produktu, naciśnij zakupione, tak? I to już wybierasz. Wprowadzasz klucz, dajesz dalej. Postanowienia licencyjne się pojawią, tak? Komputer systemu Windows zostanie automatycznie uruchomiony ponownie. Będzie już na nim system Windows Pro z programem Media Center. Komputer systemu Windows osiem Pro zostanie automatycznie uruchomiony ponownie i będzie na nim dostępny program Windows Media Center. No i tak to generalnie będzie wyglądać. Aha, tutaj, tu się pojawi tam, wiesz, inny kolorek, tak, pojawi się opcja, tu klikniesz, znaczy jak, jak trzeba będzie otworzyć, tak? Bo pojawi się dodatkowy monitor, dlatego zamknij, bo on tam będzie miał tylko linka do otwarcia, otwarcia strony. A tutaj już mi zniknął po restarcie ten napis, ale był. Musisz mi uwierzyć na słowo. A Media Center jest oczywiście, gdzie ja go tu wsadziłem? Tu. O.
Także działa, można się bawić. Jak ktoś lubi bibliotekę filmów, tralala, sobie tam poustawiać, to, to można sobie za darmo go dociągnąć, tak? Myślę, że było przydatne, jeśli, jeśli będziesz chciał Media Center, to proszę bardzo. Potwierdzam, jakby, to jest tylko informacja, jest już opisane, że to działa. Ja potwierdzam, że działa, bo sprawdziłem, widziałeś, że działa. Aktywacja, tak mówiłem, aha, aktywacja jeszcze. Aktywacja się nie zmieniła, a nie to, aktywacja się nie zmieniła, system Windows został aktywowany cały czas, tu się nic nie zmieniło przy tej instalacji Media Center. Tak informacyjnie tyle. <laughs> Mam nadzieję, że się przyda. Jak nie, to nie. Jak używasz, to, to ok. Jak nie, to, to też ok, bo może używasz jakiegoś, jakiejś innej aplikacji, jakiegoś Corela czy czegokolwiek innego. No, no to tyle. Na szybko. Trzymajcie się. Bądź dla siebie dobrzy. I dla swoich komputerków też. No, <laughs> to pa. Cześć. <laughs>